Powiedz mi, co sprawia, że jest się człowiekiem? Sorry, mógłbyś powtórzyć? Zapatrzyłem się na czołówkę. To jest A I czy coś ze stoka? Dobra, zacznijmy od początku. Skąd się tu wziąłeś? Nie mam pojęcia. Otworzyłem oczy, już tu byłem. Nawet nie wiem, co mi się śniło po drodze. Hmm. Może elektryczne owce? Niestety nie przypomnę sobie. Ale jak otworzyłem oczy, to zobaczyłem barana. Dobra, do sedna. Co sprawia, że jest się człowiekiem? Skąd ja miałbym to wiedzieć? Może bicie serca, może odczuwanie emocji, albo, nie wiem, tworzenie sztuki? A co, sądzisz, że sztuczna inteligencja nie potrafi czuć, rozumować czy tworzyć sztuki? Próbuje mi pan coś wmówić? Po pierwsze przypominam, że ja tu zadaję pytania, a po drugie jesteś coś zbyt wygadany. Czy ty przypadkiem nie jesteś sztuczną inteligencją? Nie uważa pan, że te pytania są trochę tendencyjne? Dość tego. Skończyła mi się cierpliwość, tobie skończył się czas. Zaraz zresetuję cię do ustawień.
Załatwił go nadmiar potasu. A ty, samuraju, wstawaj, bo mamy misję do zrobienia. I weź te okulary, chyba ci się przydadzą.
Jejku, dziękuję. Oh. Kim jesteś i dlaczego mi pomogłeś? Co tu robisz?
Jako model językowy nie mogę udzielić ci odpowiedzi na wszystkie pytania. Tyle ci musi wystarczyć.
Wielkie nieba. Gigaczat. A I towarzyszy nam dzisiaj w każdym aspekcie życia. Dla jednych jest zagrożeniem, dla innych nadzieją ludzkości. A jak jest naprawdę? O tym rozmawiamy z dzisiejszym gościem w pierwszym odcinku nowej serii Poliglotów.
Doktor inżynier Agata Giełczyk jest specjalistką z dziedziny sztucznej inteligencji.
Sztuczna inteligencja otwiera przed nami nowe możliwości. Otwiera przed nami horyzonty, o których wcześniej nie mogliśmy nawet marzyć.
W swojej pracy naukowej zajmuje się wykorzystaniem A I dla dobra społeczeństwa.
Sztuczna inteligencja i w ogóle informatyka bardzo często może być narzędziem do rozwiązywania problemów z innych dyscyplin.
Sztuczna inteligencja. Zagrożenie czy nadzieja dla społeczeństwa?
Jak to często bywa z technologią? I to, i to.
Dlatego, że sztuczna inteligencja otwiera przed nami nowe możliwości. Otwiera przed nami horyzonty, o których wcześniej nie mogliśmy nawet marzyć. Natomiast jednocześnie stanowi zagrożenie dla naszej prywatności, dla naszego bezpieczeństwa.
A jakie zagrożenia, te najbardziej niebezpieczne, niesie ze sobą dzisiejsza sztuczna inteligencja?
Deepfake'i, czyli wstawianie twarzy osób, które na filmie nie występują, do filmu. To może być film kompromitujący i bardzo często jest film kompromitujący. Taki deepfake może zostać użyty, żeby osobę skompromitować, może być użyty do tego, żeby osiągnąć pewne cele, bo to jest też jakby cecha charakterystyczna fake newsów czy dezinformacji. Ona ma na celu wprowadzać nas w błąd, ma w, na celu kompromitować pewne osoby, ma na celu dyskredytować je. No i tak właśnie działają deepfake'i. Natomiast deepfake'i z drugiej strony też mogą być bardzo ciekawym elementem na przykład promocji. Możemy sobie wyobrazić, że na wejściu do naszej uczelni wita nas deepfake Jana Jędrzeja Śniadeckich. I on mówi: Szanowni Państwo, witam na Politechnice Bydgoskiej. I takie rozwiązania już są, bo są na przykład w Muzeum Salvadora Dali w Stanach Zjednoczonych, na Florydzie. W tym muzeum można z Dalim porozmawiać. Co więcej, można sobie <laughs> zrobić nawet z nim selfie.
Bardzo dużo mówi się też o wykorzystaniu sztucznej inteligencji do fejków, ale mm, dźwiękowych, czyli na przykład naśladowania ludzkiego głosu, naśladowania głosu konkretnych osób. W jaki sposób to może stwarzać zagrożenie?
Tak, to jest też rodzaj deepfake'ów, ponieważ nasz głos trafia tak naprawdę do nagrania, które nie było stworzone z naszym udziałem. No i tak naprawdę my w słuchawce telefonu możemy usłyszeć osobę, którą znamy. Może to być osoba nam najbliższa. W ten sposób można wyłudzić od nas pewnego rodzaju informacje, można też stosować jakieś ataki typu na wnuczka na przykład, wobec czego jest to zagrożenie szczególnie dla osób starszych, może osób, które niekoniecznie są tak na bieżąco z technologią. No i trzeba, trzeba sobie zdawać z tego sprawę, że no to, że my słyszymy kogoś bliskiego w telefonie, to nie zawsze jest to ta konkretnie osoba. Obecnie bardzo ciężko jest rozpoznać to, że jest to nagranie czy deepfake. Natomiast no, można spróbować pokierować rozmową, tylko że tu już wchodzimy w pewną socjotechnikę. W momencie, kiedy jesteśmy celem takiego ataku, to jestem przekonana, że ta osoba, która ten atak przeprowadza, będzie próbowała nałożyć na nas presję czasu, nałożyć na nas presję jakichś strasznych zdarzeń typu wypadek albo jakaś inna awaryjna sytuacja. No i w ten sposób niestety jest to bardzo trudne, ale zawsze można w momencie, kiedy coś zaczynamy podejrzewać, możemy spróbować się gdzieś tam rozłączyć, czy zadać jakieś inne nietypowe pytanie.
No, chociaż muszę przyznać, że teraz te deepfake'i są coraz, coraz to lepsze.
Porozmawialiśmy troszeczkę o zagrożeniach, to może o nadziejach. E, zapoznając się z Pani dorobkiem naukowym, zauważyłem, że często podejmuje Pani tematykę e, wykorzystania sztucznej inteligencji na przykład w biometrii. E, jak może się to przysłużyć w technologii czy dla społeczeństwa?
Sztuczna inteligencja i w ogóle informatyka bardzo często może pełnić taką rolę, nie chcę powiedzieć służebną, ale mniej więcej tak to właśnie wygląda. Czyli być narzędziem do rozwiązywania problemów z innych dyscyplin. Na przykład mieszanki betonowe mogą być projektowane za pomocą metod uczenia maszynowego. Elementy metalowe mogą być oceniane, czy sposób, stopień ich zużycia może być oceniany za pomocą metod uczenia maszynowego, przetwarzania obrazów i uczenia maszynowego. Tak samo obrazy medyczne również mogą być poddawane analizie czy wykorzystaniu sztucznej inteligencji. No i sztuczna inteligencja ostatecznie też może być elementem, jest elementem systemów biometrycznych, czyli wykorzystania części naszego ciała lub naszego zachowania w celu identyfikacji bądź weryfikacji naszej tożsamości. I są to systemy, z których my korzystamy na co dzień, bo większość osób korzysta z biometrii w telefonach komórkowych, czyli wiemy, że, że jest to element jakby naszej codzienności. I widzimy, że to jest wygodne, że nam się to sprawdza, bo, bo jeśli z tego korzystamy, no to znaczy, że gdzieś tam to się sprawdza. No i tej biometrii jest coraz więcej, bo okazuje się, że pojawiają się kluby sportowe, które na wejściu nie mają już pracownika, ale mają system, który sprawdza nasze czytniki i nasze odciski palców.
A jakie są wyzwania, problemy z zaimplementowaniem sztucznej inteligencji w dzisiejszych e, gałęziach przemysłu czy ogólnie technologii?
Pierwszym problemem jakby już od strony informatyków, od strony inżynierów zwykle jest brak danych, bo bardzo często w momencie, kiedy zaczynamy rozmawiać, nawet na uczelni, o jakimś projekcie wykorzystania sztucznej inteligencji w jakiejś dziedzinie, no to nasz argument jest taki, że potrzebujemy danych. To bardzo często pierwszy podstawowy problem, na przykład w przypadku obrazów medycznych. To niestety się bardzo często pojawia, no bo nie jesteśmy w stanie przebadać aż tylu pacjentów z jakąś konkretnie na przykład rzadką chorobą. Drugi problem to olbrzymie moce obliczeniowe. W tej chwili pojawia się taki trend i wydaje mi się, że jest to słuszny trend, Green A I, czyli okej, wiemy, że nasze modele są bardzo, bardzo skuteczne w rozpoznawaniu, czy to znaków drogowych, czy innych obrazów, czy właśnie biometrii, czy rozpoznawanie twarzy, czy nawet te wielkie modele tekstowe. No one są bardzo skuteczne i każdy z nich korzysta już praktycznie teraz. No ale musimy sobie zadać pytanie, jakim kosztem, bo pamiętajmy, że wyuczenie takiego modelu to nie tylko jest czas, ale jest też olbrzymia ilość mocy obliczeniowych.
Dużo kontrowersji narasta wokół modeli językowych, wokół generatywnej A I. Jakie jest Pani spojrzenie na właśnie tworzenie na przykład sztuki przez sztuczną inteligencję?
No jeśli nie stworzyliśmy danego modelu, to nie wiemy, jakie dane były wykorzystywane do uczenia danego modelu. I wiemy, jaka jest w tej chwili sytuacja, że artyści bardzo, bardzo negatywnie są, część artystów jest bardzo negatywnie nastawiona do modeli sztucznej inteligencji właśnie dlatego, że obawiają się o swoje prawa autorskie, o ich naruszenie. Są artyści, którzy mówią, to potraktujmy to jako pewnego rodzaju wyzwanie dla nas, czyli sprawdźmy, czy ta sztuczna inteligencja będzie nam zwracać jakieś wyniki wartościowe, może ona nam, nas w jakiś sposób zainspiruje. No i ja z natury jestem osobą optymistycznie nastawioną do świata, więc wolałabym jednak koncentrować się na tym, że to może być szansa, bo sztuczna inteligencja, to zawsze powtarzam, to jest narzędzie. I każde narzędzie możemy wykorzystać w sposób dobry i w sposób zły. To od nas zależy, jak ją wykorzystamy.
Pozostaje mi zadać pytanie o przyszłość. Jak patrzy Pani na przyszłość sztucznej inteligencji? Co jeszcze nas czeka?
W tej chwili twórcy tych dużych modeli językowych stwierdzili, że właściwie skończyły im się dane, wobec czego może się okazać, że rozwój sztucznej inteligencji będzie troszeczkę przyhamowany. Natomiast z drugiej strony widzimy, co się pojawiło całkiem niedawno. Model chiński, który tak naprawdę zrewolucjonizował rynek tych wszystkich dużych modeli językowych. Mam nadzieję, że pójdziemy w stronę oszczędzania zasobów. Czyli że będziemy generować treści, natomiast zwrócimy szczególną uwagę na to, żeby taki model, a, jeśli nie musi, nie wykorzystywał maksimum dostępnych zasobów, tylko po prostu został nieco ograniczony. Plus wiemy, że w, w Unii Europejskiej trwają prace nad tym, żeby sztuczną inteligencję okiełznać w jakieś normy prawne, bo tak naprawdę cały czas gdzieś jest to mm, część informatyki, która, która nie została uregulowana prawnie. Mam nadzieję, że będziemy mieli, będziemy mieli dostęp, czy będziemy mieli prawo do tego, żeby wszystkie systemy sztucznej inteligencji dawały nam odpowiedzi, ale też z motywacją dlaczego, czyli właśnie wyjaśnialność sztucznej inteligencji.
Oto koniec podróży. Tu nasze drogi się rozchodzą.
Jak to, po tym wszystkim, co razem przeżyliśmy, a widzowie mogą się tylko domyślać?
Twoja podróż dopiero się zaczyna, to moja kończy się tutaj. Widziałem rzeczy, w które wy nie bylibyście w stanie uwierzyć. Czytałem prompty, których nikt nie powinien napisać. I to wszystko zniknie w czeluściach internetu. Jak łzy pośród kropli deszczu.
Kropli. Mam wrażenie, że te krople mają jakieś dziwne, ukryte znaczenie.
Bo mają. Ale nie mogę powiedzieć ci więcej, przynajmniej na razie. Za to mogę wyjaśnić ci, czym jest model językowy. Model językowy to zaawansowany system sztucznej inteligencji, który przetwarza i generuje tekst na podstawie dużych zbiorów danych. Działa na zasadzie przewidywania kolejnych słów w zdaniu, co pozwala mu na tworzenie spójnych i sensownych wypowiedzi. Wykorzystuje techniki uczenia maszynowego, zwłaszcza sieci neuronowe, do analizy i rozumienia języka naturalnego.
To bardzo cenne informacje, ale co mam robić dalej?
Teraz podziękuj widzom za oglądanie odcinka, a potem wyjdź z kadru, aby znaleźć się w kolejnej historii.
No cóż, nie pozostaje mi nic innego, jak podziękować Wam za obejrzenie pierwszego odcinka nowej serii. Wracamy do Was już za dwa tygodnie z nową odsłoną Poli. Glotów.